Dzień dobry. Kupiliśmy kostkę. Tym razem kolejny etap to izolacja fundamentów. Rozpoczynamy nasze prace od porządków na zewnątrz, bo musimy umożliwić przejazd koparce. Dlatego wycinane są przęsła płotu i
Rozbieramy kosteczkę, bo musimy przygotować bazę pod izolację fundamentów.
wydawałoby się, że to będzie chwila, moment, jednak rozbieranie takiej kostki wymaga jednak nakładu pracy i czasu. Trzymała się solidnie, a było jej także dosyć sporo. Z tyłu również ym, zaczęliśmy robić porządki. Tutaj trzeba było posprzątać wszystkie jakieś pozostałości, śmieci, które zalegały oraz e, trzeba było usunąć płyty betonowe i krawężniki wokół domu. Następnie skuty został murek, tak jakby podmurówka pod płot, która była w tym miejscu, a to wszystko po to, żeby koparka mogła przejechać. Przy okazji prac trafiło nam się kolejne mrowisko, więc tutaj podjęliśmy znowu rękawice do walki.
Koparka! Koparka, koparka!
Przyjechał sprzęt oraz materiały, także możemy rozpoczynać.
Nie, ej, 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 ej. A spytałeś się pana?
No i zapytał. Ściany obkopywane są na raty, ponieważ zgodnie ze sztuką nie można odkopać wszystkich fundamentów naraz. I pokrótce, jak taka izolacja wygląda. Na mur przychodzi izolator w postaci dysperbitu. Zaraz po wyschnięciu nakładany jest styrodur, który uszczelniany i klejony jest pianką poliuretanową do X P S-a. Na wierzch przychodzi folia kubełkowa i do tego wszystkiego wykonaliśmy pełen drenaż ze studzienką drenarską. Jak to wygląda w praktyce? Zobaczcie sami.
Usunięte zostały również stare rury przyłączeniowe do odprowadzenia wody deszczowej z dachu. Jak widzicie, są tutaj różne kombinacje połączenia.
To jest reklamówka z Lidla.
Rury uszczelnione są reklamówkami. W tym momencie przystępujemy do wykopania dziury pod nasz zbiornik na deszczówkę. Zbiornik ma dwa i pół tysiąca litra i to do niego podpięta zostanie rynna. Po umieszczeniu na swoim miejscu zostaje oczywiście odpowiednio wypoziomowane, żeby był spad do rur, aby ta woda mogła po przepełnieniu zbiornika swobodnie odpływać. Zasypujemy i deszczówka będzie się gromadzić. Oczywiście, jak widać, plac budowy jest najlepszym placem zabaw dla dzieci. Następnie została nam do skucia również duża pokrywa betonowa ze starego szamba. I co? I porządki. Całą tą ziemię musimy rozgrabić, wypoziomować troszeczkę ten teren, a nadmiar oczywiście wywieźć. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!